Siemanko, zrobimy sobie dzisiaj losowanie, tylko troszeczkę inne, bo jednak nie chce mi się pisać waszych tych imion i ników, bo jest troszeczkę tego, ile? 70, także to trochę czasu by mi zajęło. Tutaj mam przygotowane parę pająków, które jest jeszcze do wygrania. A spośród tych ludzi, o tutaj, po prostu chybił trafił, wybiorę sobie dwie osoby. Czyli zróbmy coś takiego. Zaznaczam tu myszką. Lecę góra, dół, góra, dół, góra, dół. I powiedzmy sobie, biorę sobie teraz tą osobę, co mi się zatrzyma. Kuba Pawłowski. Wygrywasz. Wszystko to jest z ręki kamerowane, bez żadnych cięć. Pierwszy filmik, wygrywasz, wyciągam już. Patrzmy, co wygrywasz, kolego. Wygrywasz Neoholothele Incei Gold, przepraszam. L2, także to na bok. I także Kuba Pawłowski wygrywa pająka Incei Gold. I robimy jeszcze raz. Chybił, trafił. Lecimy sobie, może weźmiemy sobie tak, szybciej będzie. Nie wiemy, nie wiemy, kogo nie widzimy. Nie da się tego tak zobaczyć. I bierzmy tą pierwszą osobę. Pitrex. Także Pitrex wygrywa, uwaga. Pitrex wygrywa Regalis L3. Także proszę się do mnie zgłosić, czy to na grupie, czy na YouTube pod tym filmikiem. Dogadamy wysyłkę. Także trzymajcie się, mordeczki. Pozdro!